Tworzę Jugosławię za pomocą Serbii w Age of History 2. Teraz tutaj te wszystkie inwestycje podzielę. No i tutaj przez przypadek badania dałem. Teraz tutaj te punkty rozdam. Takie rozdałem. Zbuduję jeden warsztat w stolicy. Najpierw przejmę Kosowo, bo myślę, że to jest no najłatwiejsze państwo do przejęcia ze wszystkich, które muszę przejąć. Tutaj sobie armię tak ustawię. Myślę, że wszędzie porekrutuję po 3000. Tyle myślę, że starczy. Więc mogę już wypowiedzieć wojnę Kosowu. I to będzie strasznie szybka wojna. Od razu ich stolicę przejmę najprawdopodobniej, bo raczej dużo armii nie będą mieli. No i jak widać, udało się. Więc od razu biorę ich tereny. I mogę przejmować kolejne państwo. Teraz zaatakuję Czarnogórę za pomocą tej samej armii, co przejęła Kosowo. Więc tutaj idziemy. Od razu przejmuję ich stolicę. Oj, 2000 prawie tutaj mieli. I przejąłem całą Czarnogórę, więc biorę całą, bo tyle mogę. Teraz myślę, że zaatakuję Macedonię. Nie będzie to raczej zbyt ciężka wojna. Myślę, że tyle armii starczy, więc mogę wypowiedzieć wojnę Macedonii. Od razu przejmuję ich stolicę. Nie mieli tam zbyt dużo armii. I tutaj też nie mają. Więc jak widać, całą przejąłem, więc tyle biorę. I mam. Teraz myślę, że zaatakuję Chorwację. Już zrekrutowałem sobie armię, tyle starczy. Więc wypowiadam wojnę. I idę. Od razu tutaj wyślę tą armię do stolicy. Na tą tutaj obok prowincję. Nie mają tutaj zbyt dużo armii. No i jesteśmy w ich stolicy tutaj. Desant. I idziemy dalej. Dobra, mają strasznie mało armii tam. No i przejąłem całą Chorwację. Spróbuję wysłać ultimatum do Słowenii. Mam nadzieję, że się zgodzą. I nie zgodzili się niestety, więc będę musiał ich zaatakować. Tutaj trochę wyślę armii. Myślę, że tyle starczy. Zapomniałem przejąć tych prowincji Chorwacji, więc teraz to robię. I od razu wypowiem wojnę Słowenii. I myślę, że od razu ją przejmę. Od razu idę do stolicy. I tak właściwie to od razu do wszystkich prowincji idę. No i udało się.
Kto by się spodziewał zresztą. Więc teraz tylko jeszcze Bośnia i Hercegowina. No, tylko Bośnia i Hercegowina, jak mówiłem. Więc sobie armię zrekrutuję. Oj, Polska jest rozbierana przez trzy państwa. Już armię sobie zrekrutowałem, więc mogę wypowiedzieć wojnę Bośni i Hercegowinie. I to raczej będzie szybka wojna, bo tak patrzę, to oni mają mało armii. Choć mogą dorekrutować. Bo te boty zawsze mają mało przy granicy, a później rekrutują jakieś chore ilości. Tutaj tak powysyłam. I tutaj jeszcze... Nie wiem, czy mi punktów w ruchu starczy, ale starczyło mi. I przejąłem praktycznie wszystkie prowincje, teraz tylko do stolicy. No i koniec. I tutaj sobie armię usunę. I tutaj też. Jeszcze tutaj usunę. O. I przejąłem wszystkie ich prowincje, tutaj usunę całą armię. No bo już mi się nie przyda do niczego. I biorę wszystkie prowincje. No i koniec. Teraz tylko utworzyć Jugosławię. I mamy Jugosławię. Tak wygląda świat. Tutaj się dużo dzieje. A tak to się nic nie dzieje. Choć Indie przejęły Chiny razem z Rosją. I tutaj jeszcze USA przejmuje Kanadę.